Dzień dobry kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Kota w Pierniku i zapraszam na pierwszy dzień tarotowego kalendarza adwentowego i yy, mam nadzieję, że wszyscy będą się tutaj dobrze bawić i odkryją coś dla siebie. Trochę przesunę yy, i światło pada yy, i niestety nie idzie tego zlikwidować, bo karty są pokryte lakierem, więc się wszystko będzie odbijało, ale to nic, ja będę próbowała to jakoś w trakcie czytania naprawić. Kochani, dzisiaj takie czytanie poniekąd astrologiczne, bo otóż w dniu pierwszego grudnia mamy taki aspekt na niebie, który nazywa się opozycją Wenus do, Wenus do Marsa. Jak wiadomo, w opozycji Wenus do Marsa mogą być takie sytuacje, że będziemy mieli trudność w tym, żeby na przykład sfinalizować jakąś, jakiś interes, jakieś przedsięwzięcie. Tu możemy mieć tego typu problemy. Możemy mieć też problemy z utrzymaniem granic pomiędzy sprawami zawodowymi a sprawami domowymi. Dodatkowo do tego dochodzą tutaj silnie zamanifestowane potrzeby serca, uczuć naszych, zaniedbane przez, przez nas samych w większości, przez zabieganie, przez właśnie pracę, przez wszelkiego rodzaju nasze fantazje, marzenia albo i tęsknoty głęboko ukryte. Ym, możemy mieć w tym dniu bardzo dużą potrzebę, bardzo wysokie potrzeby seksualne. Ym, jakieś namiętności erotyczne będą nami targały. Właśnie taka y, opozycja Wenus z, z Marsem y, będzie na, nas ku tym miejscom y, sprowadzała, popychała. Wenus z Marsem też sprzyja flirtowaniu, sprzyja erotycznym spotkaniom, seksualnym spotkaniom i podsyca w nas chęć umówienia się na rendezvous. Ale niestety tutaj mamy też kwadratury Księżyca z Marsem, Wenus i Merkurym oraz koniunkcję z Neptunem, co może powodować, że ten dzień będzie nasycony problemami, przeciwnościami, jakimiś kłopotami.
I trudno będzie nam się porozumieć z innymi ludźmi, trudno będzie nam się dogadać w ogóle i ustalić coś, tak? Cokolwiek. I potem tutaj też wyczytałam u pana Gibaszewskiego, że po tym wszystkim wieczorem to w ogóle nam odejdzie ochota na, na cokolwiek, a już szczególnie na jakiekolwiek erotyczne spotkania, tudzież seksualne uciechy. Przynajmniej tak pan Gibaszewski nas tutaj zapewnia, chociaż pewnie nie zawsze i nie wszyscy będą w tym dniu takie, takie szczególnie rzeczy odczuwać, tak? I, ale kochani, to tak pokrótce, jeśli chodzi o, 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 o to, co na niebie w dniu dzisiejszym, czyli pierwszego grudnia, mamy czwartek, to jeszcze zrobiłam dla Was, przygotowałam dla Was takie czytanko krótkie, mam nadzieję, jacy powinniśmy być przed tymi świętami w ogóle, jakimi cechami szczególnymi powinniśmy się w tym czasie wykazywać, tym przedświątecznym, albo w ogóle tak w całokształcie, bo może rzeczywiście tu chodzi, tu chodzi o, może rzeczywiście tu chodzić o takie rzeczy, kudłów, pełno kudłów mam, słuchajcie, na, na tym blacie. Może tu chodzić rzeczywiście o takie rzeczy, żeby, że, że karty nam zasugerują, jacy powinniśmy być na dany moment, yy, dlatego że yy, stykniemy się, zetkniemy się, <laughs> zetkniemy się z czymś, co yy, spowoduje, yy, że właśnie w tych kartach odnajdziemy odpowiedź, co spowoduje, że yy, te karty podpowiedzą nam, jak powinniśmy się zachować, w jaki sposób postąpić. I wylosowałam trzy takie karty z talii, słuchajcie, Dreams of Gaia. Nie wiem, czy to widać. Coś widać, ale światło też tu wali okropnie. Dreams of Gaia i mam nadzieję, kochani, że jakąś podpowiedź w tych kartach tutaj znajdziemy. I teraz tak, podzieliłam to oczywiście na trzy grupy, czyli grupa pierwsza to jest ta pierwsza karta, grupa, druga grupa to ta z tym kwarcem różowym, a grupa trzecia to z tym zielonym kamieniem. Ten też jest zielony, ale taki bardziej yy, szaro-zielony, o tak bym powiedziała. Yy, kochani, zaraz do Was wrócę, może zrobię coś z tym światłem, żeby lepiej było yy, wszystkim widzieć. No, mam nadzieję, że nieco lepiej będzie, ale kochani, zaczynamy. Yy, I zaczynamy od yy, grupy numer jeden, czyli tych osób, które wy-, wylosowały, czy tam wybrały sobie ten kamień taki szaro-zielony. I co my tutaj mamy?
Król powietrza. Piękna karta. Tu położę, bo będzie ją dos-, dość, dość dobrze widać. Kochani, król powietrza jaki jest, to każdy wie. Precyzyjny, y, ma dużą wiedzę, jest sprawiedliwy, y, u niego nie ma miejsca na y, kompromisy, y, lubi przestrzegać prawa, lubi przestrzegać zasad i nie lubi dawać się wciągnąć w kłótnie, zresztą nawet nie próbuje tego robić. Myślę, że powinniśmy w tym czasie, o który pytamy ewentualnie, tak, nauczyć się wyciągać wnioski z każdego doświadczenia. Kiedy przybrać sobie taką, taką formę wypowiedzi, żeby nas wszyscy słuchali, ale słuchali ze zrozumieniem. Musimy tutaj też zwrócić uwagę na to, czy jesteśmy zdyscyplinowani i czy przypadkiem nie jesteśmy zbyt sztywni w swoich przekonaniach. Na to należy też zwrócić uwagę. Jak to król, król mieczy, czyli król powietrza, on uważa, że zasady są po to, żeby ich przestrzegać, a nie po to, żeby je łamać. A ci, którzy je łamią, powinni zdawać sobie sprawę z tego, jakie mogą być konsekwencje i zrozumieć w pełni te konsekwencje, które już, które już nadeszły. Mogą być tutaj też takie sytuacje, że wy jako wy potrzebujecie porady jakiejś finansowej, porady prawnej i może rzeczywiście należałoby tutaj się po taką poradę, po taką poradę udać. Może też potrzeb- macie coś wspólnego z, z zasadami jakimiś, z jakimiś regulacjami, które, które, które Was interesują gdzieś. I tutaj, i tutaj też ym, król mieczy, on to lubi, on tym się zachwyca, tak? On lubi zasady, lubi regulacje, lubi formalności, lubi pewien sztywny porządek y, prawny y, i y, w rzeczywistości to jest coś dobrego, tak? Bo tutaj bardzo mocno, bardzo mocno ta logika, logika u Króla Mieczy działa, więc też powinniście postawić na tą logiczną stronę swojej osobowości, a nie na tą na przykład sercową, nie? Na tą emocjonalną. Król jest szczery, jest niezainteresowany, niezainteresowany, niezainteresowany takimi dyskusjami o argumentach dla samych argumentów. I jeżeli chcecie z kimś o czymś ważnym porozmawiać, to przedstawcie swoje, y, swoją sprawę, bądźcie bezpośredni, bądźcie rzeczowi y, i nie dajcie się wciągnąć w jakąś tam y, dalszą rozmowę, bo dalsze wy-, wasze wypowiedzi, jeśli już powiedzieliście wszystko, co było do powiedzenia w tym temacie, będą stratą czasu i stratą energii. I tak, myślę, powinien zachować się właśnie król powietrza, czyli król mieczy. I to było dla osób z tej pierwszej grupy. I teraz osoby z grupy drugiej, czyli te, które wybrały różowy kwarc. Różowy kwarc. I mamy, i mamy szóstkę ym, pucharów. Tak, to jest szóstka pucharów. A jaka jest szóstka pucharów? To karta dobroci, współczucia i szacunku. Ym, tu powinniście potrafić zrozumieć i potrafić przebaczyć drugiemu człowiekowi. Może są takie sytuacje, w których właśnie się znaleźliście, że y, jesteście w jakimś tam, y, w jakiejś tam sytuacji takiej napiętej z drugim człowiekiem czy z innymi ludźmi. Y, I tutaj dobrze by było, przepraszam, znowu przerwane. Y, I rzeczywiście może tutaj mo- mogą być takie historie, że jesteście w jakimś konflikcie z innymi ludźmi i warto byłoby tutaj spróbować zrozumieć y, te osoby, czy tą os- tę osobę y, i postarać się jej po prostu przebaczyć. Y, Karta szóstki pucharów będzie mówiła, że powinniśmy być w tym czasie życzliwi, y, powinniśmy mieć w sobie mnóstwo y, współczucia. Y, Karta szóstki y, pucharów to jest też taka karta, która ma w sobie dużo sympatii. No jak nie lubić tej dziewczyny? Popatrzcie, jak jej nie lubić, jak ona jest tak, wyciąga do nas rękę na zgodę, tak? I coś nam jeszcze w darze przynosi. Myślę, że po, poniekąd większość z nas widzi wszystko to, co jest dobre i to, co jest czyste w ludziach. Potraficie albo powinniście być w tym czasie, który, o który ewentualnie pytacie lub w którym się znajdujecie, yy, powinniście być miły, mili, ale nie przesadzać yy, w tym yy, wszystkim.
Powinniście umieć współczuć i dawać ciepło i serce, ale zostawić też coś dla siebie, nie wyzbywać się tego wszystkiego na rzecz innego człowieka. Moim zdaniem powinniście być też wyrozumiali i świadomi, że wszyscy, ale naprawdę wszyscy my ludzie postrzegamy swoje życie w jakiś wyjątkowy, indywidualny sposób i że to w pewnym stopniu, moi drodzy, potrafi zdeterminować nasze reakcje czy zachowanie wobec innych ludzi. Karta szóstki pucharów będzie mówiła przebacz i tak naprawdę wybacz drugiej osobie i nie ciągnij za sobą złych doświadczeń z przeszłości. Nie wyciągaj też brudów z przeszłości, tak? Było, minęło, co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr. Dokładnie tak bym powiedziała o szóstce pucharów. Kochani, i teraz kolejna grupa, czyli osoby, które wybrały ten oto zielony, taki ciemny, on jest prawie czarny, słuchajcie, tak na filmie. No i co tutaj mamy? Mamy tutaj królową ognia, czyli tak zwaną królową buław. Królowa buław jest bardzo ciepła. Tak słabo widać, więc będę to trzymać. Królowa buław jest bardzo ciepła. To jest osoba, w której wibruje dużo kreatywności, dużo seksu i zmysłowości. To jest ktoś, kto jest bardzo, bardzo mocno niezależny. Przyciąga do siebie ludzi. Powiedziałabym, że powinniśmy być optymistami i z entuzjazmem angażować się i pobudzać swoje wszystkie zmysły do działania. Poświęcać swoją uwagę rzeczom, które chcemy załatwić, osiągnąć. Bardzo mocno tutaj powinniśmy się na tym skupić i być pewnym siebie i cieszyć się życiem. I trzymać jeszcze głowę wysoko przy tym wszystkim. Mogą być takie sytuacje, w których po prostu ktoś nawet w waszym gronie będzie zachowywał się jak ta królowa buław, ale królowa buław, pamiętajcie, że ona delektuje się życiem. Ona jest nieza-, ma bardzo niezależny charakter i to, ta niezależność powoduje, że jest przywódczynią. Ona nikogo nie będzie naśladowała. Ona ma charakter przywódczy bardzo mocno, bardzo mocny charakter przywódcy i dodatkowo jeszcze do tego potrafi sobie zjednywać ludzi Bo jest ognista, jest ciepła, jest ym, otwarta również. Yy, podąża zawsze za tym, czego pragnie, yy, czego pragnie najbardziej, najskryciej. Jest skupiona mocno i zdeterminowana i bardzo optymistycznie nastawiona do innych, do innych ludzi, do, do życia ogólnie. Do, dodatkowo, tak jak mówiłam Wam wcześniej, przyciąga ludzi jak płomień przyciąga nocnego motyla. Angażuje się całą sobą po prostu we wszystko, co robi, we wszystko, co wykonuje. Przepraszam za moje koty, ale to jest mafia, nie mam wpływu. Nie, nie czuję się jak Don Corleone w każdym razie. <laughs> Ale kochani, to chyba byłoby wszystko, co miałabym do powiedzenia na temat tych, tych kart. I mam nadzieję, że coś tutaj dla siebie, dla siebie wyciągniecie. Może macie właśnie takie sytuacje, yy, znajdujecie się obecnie w takich sytuacjach, gdzie dobrze by było wziąć pod uwagę charaktery tych, yy, tych, tych kart, czy też sposób podejścia, sposób bycia i w taki sposób właśnie się zachowywać i w taki sposób reagować, jak te karty tutaj sugerują. Mam nadzieję, że podobało Wam się i kochani, zapraszam wszystkich do dalszego udziału w tarotowym kalendarzu adwentowym. Jutro spotykamy się u Leny. Oczywiście link gdzieś tam, gdzieś tam znajdziecie, być może nawet w opisie. Wstawię Wam link do jej kanału, gdyby ktoś jeszcze ewentualnie na jej kanale nie był. Zachęcam oczywiście do subskrypcji, do komentarzy, komentujcie jak najwięcej, bo tutaj też między innymi zdradzę pewną tajemnicę, że będzie konkurs przeprowadzony dla osoby, która będzie najbardziej aktywna podczas tarotowego kalendarza adwentowego, znaczy dla dwóch osób akurat, my wybierzemy dwie osoby i te dwie osoby wezmą udział w czytaniu dla siebie, takim indywidualnym, na wszystkie sfery życia na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Także kochani, zachęcam, cieplutko Was pozdrawiam, trzymajcie się, do zobaczenia pojutrze, pa pa.